Screaming, fuck them niggas who hated our money affiliated. Speculating me land, it must have got me mistaken with lame niggas. No, you.
Witamy, kanał Galaxy. Jak widzicie, dołączyliśmy już. Przy tablicy wam nie pokazywałem, bo ostatnie przygotowanie jest zablokowane, ale robimy e, przygotowanie odstrzał. Bartek, zapisałeś tam w ogóle te przygotowania?
Tak.
Wszystkie?
Tak.
No i dobra. E, no i co? Lecimy z tym. To jest odstrzał, czyli są dwie drużyny. Jedna jest w posiadłości, druga jest w ratuszu. Ogólnie ratusz jest troszkę trudniejszy, bo policja napierdziela.
Ja mogę być w tej łatwiejszej.
No, jedziesz z Bartkiem, a ja jadę z Kizem.
Okej.
To my z Kizem.
Bartek, szykuj się. Dzisiaj akurat jestem ogarnięty.
Dzisiaj jesteś ogarnięty.
Nie tak, nie tak jak ostatnio.
Tylko dziwne, że się nie ustawiało tutaj poziomu trudności, nie przyuważyłem, żeby... Dobra, to ja to zeskipuję.
No to jak nie będzie...
O, teraz macie tablicę.
O, jakoś...
No jak coś, to może wam grafik tutaj, yy, grafik, technik wideo <laughs> na początku to przeniesie i pokażę, bo dopiero teraz można odpalić.
Ja
Odstrzał. Zapisałeś samolot, autobus, policja, odstrzał.
zrobiłem screena, także...
I my lecimy. I my lecimy. Teraz jest trudny, zapisane. Nie bojowy kal.
Martini! Albo nie, to ci powiem już po nagraniu, dobra.
Sakra, ile tych broni ja tu mam.
A jutro nowa broń.
Już jest ta nowa broń?
Jutro.
Lecimy. Audi. Dobra, ja jestem w ratuszu, tak? Okej.
Ja z Adrianem?
Okej. Tak.
<laughs> Na to wychodzi.
No przecież tak żeśmy mówili, tak?
No chyba, że jak chcecie, to Kiza może ze mną być.
Nie.
Nie, dawać Martiniusa. Dla odmiany.
Z kim ty, Adrian, chciałeś?
Co?
Z kim ty chciałeś?
Z Kiza ma już, dobra. Czy...
Nie, ponieważ to jest trochę trudniejsze, to my ze Skizem pójdziemy tam. Chodź, Kizo, możesz kierować jak chcesz.
Dawaj do mojego, mój szybszy.
No i ruszamy.
Postarajmy się po cichu.
O, róbcie jak chcecie. <laughs> Ja bym nie robił po cichu, no ale to wasz wybór.
Ja nie wiem, bo akurat tego przygotowania nie robiłem. Znaczy robiłem, ale to bardzo dawno, więc...
No naj... Najlepiej się ustawić w waszym przygotowaniu, jeden na górze, drugi na dole i na głośno to zrobić i nie ma problemu.
Ja może z rok temu robiłem to przygotowanie, dlatego mówię, że nigdy nie robiłem.
A my jesteśmy tu, dobra.
Nic nie pamiętam z tych przygotowań praktycznie.
Ja troszkę wolniej biegam, ponieważ mam strój na napady założony. Z hełmem. Najgorsze te drabinki. Kizo, jak coś to tam ratuj, bo może mi się trochę tam nie wcelować, nie?
Okej.
I tu będzie jechał samochodzik.
A to mamy jednego ziomka czy kilku?
Dwóch.
Tego trzeba, Adrian, zabić.
Tego co usiadł?
Tak, tego.
I dopiero
Ja będę...
Z czego?
Kizo, do, Kizo dopiero jak wysiądą z samochodu.
A ten wyszedł? Dobra.
Nie wcześniej.
Okej. A jak będą wyglądać?
No wysiadają już.
Uważaj, bo ma mocne
Strzelaj.
A.
przyspieszenie. Czy my po cichu to robimy, czy nie?
Raczej po cichu.
Dobra,
No.
Broń z tłumikiem.
policję. Policję mamy.
Mam. Dobra, tego już biorę.
Teraz widzą, coś pokażę. No właśnie tak jak Kizo. Uch. Dobra, można i tak.
No to niestety na głośno.
To można autem przejechać, czy trzeba wyjść?
Trzeba go zabić, bo on ucieka.
Słucham?
Co?
To trzeba auto, auto wyjść z auta, czy można przejechać?
Eee, trzeba wysiąść. Więc odwróć się tak yy, do walizki lewą stroną.
Zabij go, Adrian, zabij go.
Gdzie ten typ?
Ten czerwoną kulką.
Poczekaj, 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 poczekaj. Wyczyściłeś trochę? Ale cofnij do tyłu, za daleko jesteś od tej. Ja chcę tylko wysiąść i wsiąść. Za daleko.
Adrian, pomóż.
Ja mam tu.
Moimi drzwiami dojedź. Okej. Gdzie to czmychasz?
Nie wiem, gdzieś.
Chodź po auto i puszczamy teren.
Helka.
Widzę.
Lewo.
Mógłbyś mnie nie blokować?
Próbuję, ale to jest taki mocno pod górkę.
O kurde.
My skończyliśmy.
Dasz radę. A my uciekamy policji. O, trzy gwiazdki mamy. czterdzieści sekund.
A my mamy kilometr.
Dobra, zgubiliśmy.
Parę.
My pięćset metrów.
My do pokoju planowania. Aha, to może starczy. Dobra, to już szybciej dojedziecie.
No, także komentujcie, co byście chcieli w odcinkach jeszcze zobaczyć.
Subujcie z dzwoneczkiem.
Dzwoneczkiem, żebyście yy, byli poinformowani po prostu, jak będzie nowy odcinek wpadał na kanał. Zawsze możecie zrezygnować, jeśli wam się coś nie spodoba, ale zachęcamy do pozostania.
Ja myślę, że się spodoba.
Też tak myślę. <laughs> Okej. No już.
Ciekawe, ile z tego zarobimy.
Ile co?
Ile z tego zarobimy.
Przygotowania nie są duże zarobki, to się praktycznie nie liczy tych zarobków, co są z przygotowań.
Boże, ja cały czas... Dobra, przecież o przygotowanie. Mi się cały czas myli.
Zaliczone. Także widzimy się, yy, widzowie, w następnym przygotowaniu.
O, Martini.
Martini na czele. Jakimś cudem się udało. Widzimy się w następnym odcinku.
Dwa koła.
W następnym odcinku już będzie finał. A więc klikajcie i widzimy się na finale.
Siema.
Siema na razie.
Nie ma.